Dzień dobry, witam serdecznie na kanale, tutaj Maniek. Mamy dzisiaj ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Poza tym mamy dzisiaj trzydziesty dzień wyzwania robienia pompek Tysona codziennie przez trzydzieści dni. Także tak, dzisiaj mamy ostatni odcinek, dotrwałem, udało mi się dzień w dzień wykonywać e, te pięćdziesiąt pompek łącznie Tysona codziennie przez te właśnie trzydzieści dni. Znaczy jeszcze nie, jeszcze ich nie zrobiłem tych ostatnich, no ale wiadomo, jak to mówią, to już jest tylko formalność. Więc cóż, na wstępie chciałbym bardzo podziękować za wytrwałość, że byliście ze mną, że wspieraliście mnie, za te wszystkie komentarze bardzo dziękuję, za ten pozytywny odbiór. Także pozdrawiam Was wszystkich, dziękuję serdecznie. Betonowy typie, dla Ciebie specjalnie dzisiaj w drugiej serii zrobię tą jedną, może nawet dwie pompki więcej. Także pamiętam o Tobie, dzięki, dzięki Ci wielkie tak naprawdę za potężne wsparcie. No i co? Przechodzę do pierwszej serii. No i klasycznie minutka przerwy. No i minuta odczekana. Resetuję, zatrzymuję tutaj stoper i lecę z drugą serią.
I teraz pompeczka betonowa dla Ciebie. Dwudziesta szósta, dwudziesta siódma, dwudziesta ósma, dwudziesta dziewiąta, o! I trzydziesta. Także tak jest, pięć pompeczek dla Ciebie i dla Was wszystkich tutaj ekstra dzisiaj na zakończenie. Także jeszcze raz wielkie dzięki, że byliście ze mną, że jesteście. Już tam będę powoli opracowywał nowe wyzwanie, także nie martwcie się, więc trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Tutaj był Maniek i do następnego, cześć!